Dzień dobry, ja jestem Jacek Paszkowski i w dzisiejszym odcinku Szkiców Ruchu pójdziemy w zupełnie innym kierunku niż dotychczas, mianowicie zaczniemy krótki mini cykl ruchów, mini lekcji dotyczących tego, jak wstawać z pozycji leżącej do pozycji stojącej, czy przechodzić z jednej pozycji do drugiej. Oczywiście jest mnóstwo, dużo więcej niż tylko trzy sposoby na to, żeby wstać z pozycji leżącej, z podłogi. Ale przyjrzymy się może na początek, może w międzyczasie pojawi się ich więcej. Na początek przyjrzymy się trzem różnym sposobom. Dzisiaj pokażę Wam jeden sposób. Będzie to wstawanie z leżenia, ale będzie to poprzez siad po turecku, zatem też spędzimy przy okazji siadu po turecku trochę czasu przy tej pozycji i zobaczymy, jak można fajnie wykorzystać tę pozycję dla uruchomienia bioder. No i oczywiście najpierw zacznę jak zwykle od pokazania całego ruchu, a potem pokażę Wam troszeczkę ćwiczeń, które mogą przybliżyć pewne etapy tego ruchu, urozmaicić proces uczenia się tego ruchu, bo jak już często wspominałem, ten program robię po to, żebyśmy się uczyli nowych ruchów. Tak? Po to, żeby wzbogacać swój repertuar ruchowy, swoje możliwości, no i żebyśmy mieli takie poczucie, że ciągle się czegoś nowego uczymy. Tak? I uczenie się ruchu jest jedną dla mnie ciekawszych i też łatwo dostępnych form uczenia się czegoś nowego. W ciągu niedługiego czasu można się nauczyć po prostu nowego ruchu, który nas jakoś ruchowo wzbogaca. Dobrze, to zacznę od pokazania tego ruchu w całości, od pozycji leżącej. Dobrze, jeżeli leżymy sobie na plecach, robię zamach nogami i przez siad po turecku wstaję. Teraz mogę wrócić w ten sam sposób i jestem na plecach. Albo z drugim skrzyżowaniem nóg kończę w tej samej pozycji, ale obracam się przez drugie ramię. To wszystko zależy od tego, która noga w siadzie po turecku czy w siadzie skrzyżnym jest z przodu. I wracam w ten sam sposób na plecy. Oczywiście nie muszę się kłaść, żeby wstawać w ten sposób. Mogę zacząć siadać. Siedzę bokiem, ponieważ jeżeli będę siedział przodem i mówił, to potem wstanę i będę tyłem. Ponieważ To jest ruchy wstawania z leżenia czy z siedzenia są też związane z tym, jak orientujemy się w przestrzeni. I w tym cyklu też będę na to zwracał uwagę, że to są dosyć obszerne ruchy, globalne ruchy w przestrzeni, które orientują nas też w pewnym układzie przestrzennym. To znaczy, jeżeli ja siadam tak i chcę wstać, to gdzie ja będę zwrócony twarzą, jeżeli już wstanę? Jeżeli leżę i chcę wstać, to gdzie będę zwrócony twarzą, jeżeli już wstanę? I oczywiście to może być takie czysto teoretyczne dla większości osób pytanie, bo jeżeli sobie ćwiczymy, to ćwiczymy dla samego ruchu, a niekoniecznie po to, żeby się gdzieś zorientować. Ale jeśli pomyślimy o tym z takiego ewolucyjnego punktu widzenia, to kiedyś może to miało duże znaczenie, jak ktoś musiał szybko wstać, to gdzie był zwrócony twarzą, tak? W zależności od sytuacji, <laughs> która się zdarzyła. Dlatego też będę o tym troszeczkę mówił. Także z siadu podpieram się ręką, przepraszam, drugą ręką i wstaję i patrzę w przeciwną stronę niż tam, gdzie patrzyłem, gdy siedziałem. A dlaczego powiedziałem, że przeciwną ręką? Ponieważ jeżeli podeprę się tą ręką i będę chciał wstać przy tym skrzyżowaniu nóg w siadzie skrzyżnym, będę chciał wstać z podporem na tej ręce, to mi się nogi poplączą. Up, i tu już jest <laughs> zaplątany w tej pozycji. To jest ważny szczegół. Jeżeli planujemy ruch, to też musimy mieć świadomość, do jakiego, jeżeli nie chcemy, żeby nam się poplątało, tak? Albo też nie chcemy, żeby to był przypadkowy ruch, tylko żeby <laughs> nam wyszedł, bo żeśmy tak sobie ten ruch ułożyli i zaplanowali. To jeżeli podpieram się ręką prawą, gdy prawa noga jest bliżej mnie, to wtedy mi się uda. Hop. Nogi się rozkrzyżowują. Gdy podeprę się przy tym skrzyżowaniu nóg lewą ręką, to mi się nogi poplączą. Tak? Dalej już nie pójdę, chyba że ruszę stopy z podłoża. Także to, którą ręką się podpieram, jest tutaj ważne. Podpieram się zawsze ręką tą, gdzie noga jest bliżej mnie. Dobra, pokażę jeszcze parę razy cały ten ruch. Czyli z leżenia zamachuję się nogami i przechodzę do stania. Skrzyżuję odwrotnie i przechodzę do stania. Teraz ten ruch wcale nie musi być ani z leżenia, ani do stania. Może być dobrą zabawą, tylko w pozycji siadu skrzyżnego. A może, nie wiem, czy na kocu, zobaczymy, jak to pójdzie.
Czyli siedzę sobie, bo zasadniczo jeśli siedzę w siadzie skrzyżnym, możesz to sprawdzić. Zwykle siadamy w jeden tylko sposób, to znaczy część osób siada z lewą nogą z przodu, a część siada z prawą nogą z przodu, ponieważ tak jest wygodniej. Ale możemy sobie też ten siad zmieniać, bo on układa troszeczkę inaczej biodra. I ten ruch, który pokazuję, przy okazji którego wstajemy z leżenia, jest między innymi ruchem, którym możemy sobie zmieniać siad skrzyżny. Nie wstając, podpieram się ręką. Bum, jestem w siadzie skrzyżnym z odwrotnie skrzyżowanymi nogami. Tak? Czyli znowu podpieram się tą ręką, gdzie noga jest bliżej mnie, z tyłu, gdzieś z tyłu i troszeczkę z boku. Jestem w drugim siadzie skrzyżnym. Pokażę to z boku. Tak? Czyli teraz prawa noga jest bliżej mnie, będę się prawą ręką podpierał. Ręce blisko bioder, nie za daleko do tyłu, bo wtedy wyląduję w takiej pozycji, która jest bardziej obciążająca. Koc troszkę się zwija, przeszkadza, ale już niech tak zostanie. Teraz ten ruch można, a może jednak zabiorę koc. Ten ruch można zrobić z minimalną pomocą rąk, z minimalnym zaangażowaniem rąk. Ja osobiście potrzebuję troszeczkę podparcia rąk, żeby zainicjować ten ruch, to znaczy, żeby <laughs> podnieść biodra, pośladki od podłogi. Czyli podnoszę się trochę, ale dalej już bez rąk obracam się i asekuruję się znowu ręką, wracając do podłoża. Niektórym osobom, zwykle szczuplejszym osobom, ponieważ łatwiej jest <laughs> przybliżyć środek ciężkości do punktu podparcia, który w tym przypadku będzie na stopach, łatwiej jest wtedy zrobić w ogóle bez używania rąk, czyli wychylić się do przodu i wtedy ciężar jest na stopach i robimy to w ogóle bez podparcia rąk. I tutaj uwaga, jeżeli masz jakieś problemy, w szczególności z kolanami, typu niestabilne kolana, albo masz jakieś kontuzje kolana, albo obawiasz się, bo coś w tych kolanach nie jest tak, to zachęcam dużą ostrożność w robieniu tych ćwiczeń, ponieważ to są ćwiczenia, które no nie tyle nadwyrężają, bo niekoniecznie, no ale są wyzwaniem dla stawów kolanowych, ponieważ tutaj robimy ruchy skrętne w pozycji, gdzie te kolana są ugięte.
Ale przechodzimy przez pozycję rozkrzyżowania i potem krzyżowania. To samo ze stopami. Jeżeli masz jakieś problemy ze stopami, to ostrożnie i powoli przyglądaj się, jak tolerujesz zmianę pozycji z jednej na drugą. Bo w ogóle, jak zwrócimy uwagę, na przykład jeżeli sobie siedzimy po turecku i mamy z tej pozycji wstać, to większość osób będzie wstawała w taki sposób, że albo się rozkrzyżuje i pojedzie z nogami gdzieś indziej, ale jeżeli się nie rozkrzyżuje, to będzie wstawać na wprost do takiej pozycji, gdzie nogi są skrzyżowane. I to jest bardzo nadwyrażające dla stawów kolanowych. Dużo mniej obciążające jest wstawać, tak jak pokazywałem, czyli z ręką podpierając się i rozkrzyżowując nogi do stania, ale z głową skierowaną w przeciwną stronę. Także jeszcze pokażę ten element przechodzenia z jednego siadu skrzyżnego do drugiego bez podnoszenia się wysoko. No dobrze, to teraz jeszcze pokażę kilka ćwiczeń, które mogą urozmaicić ten proces, a jednocześnie pomóc nam rozruszać biodra, tak żeby cały ten ruch przebiegał łatwiej. Jedną z rzeczy, jak przechodzimy z leżenia do siadu po turecku, jest sam element przetaczania się po plecach, w związku z czym ten ruch zaokrąglania pleców, <clears throat> czyli ten ruch zaokrąglania pleców, no jest tutaj konieczny, żeby płynnie przechodzić przez pozycję leżącą. No i oczywiście też warto mieć coś miękkiego pod plecami, tak żeby nie pogruchotać sobie kręgosłupa. Także jedną z rzeczy, którą możemy sobie zrobić, przygotowując się do całego tego ruchu, po prostu się turlamy po plecach. I stopniowo możemy nogi zabierać coraz dalej za głowę. Oczywiście ostrożnie, tak, bo to jest ruch, pozycja, która kładzie spory nacisk na odcinek szyjny kręgosłupa.
I z tej pozycji możemy już krzyżować sobie nogi w jednym siadzie i w przeciwnym. Teraz jedną z rzeczy, którą możemy zrobić sobie też dla urozmaicenia tego całego procesu uczenia się pewnego nowego ruchu jest, trzymam sobie stopę ręką i podnoszę ją do góry. Przez tę dziurę, która tutaj jest między lewą ręką a prawą nogą, przekładam drugą nogę i stawiam. I mogę też to zrobić przez zamach nóg, tak jak przed chwilką. Czyli trzymam i do siadu. I teraz jestem po drugiej stronie, czyli noga jest na wierzchu. Teraz noga jest pod spodem i na wierzchu. Oczywiście to samo robię z drugą nogą i przekładam. Tą ręką się podpieram tutaj. Teraz jak przełożę sobie nogę i trzymam tę rękę pod pośladkiem, czy w okolicy pośladka, tę stopę ręką, to mogę sobie podnosić to biodro, gdzie stopa stoi na podłodze. To jest o tyle ciekawy ruch, że on trochę rozciąga biodra w takiej specyficznej pozycji, gdzie ta druga noga, w tym przypadku prawa, zaraz pokażę po drugiej stronie, leży sobie na podłodze. No i też oczywiście delikatnie, bez forsowania, po to, żeby znaleźć łatwy ruch w tej konkretnej konfiguracji. I po drugiej stronie to samo. To bardzo przyjemny w ogóle ruch, można z tym ruchem sobie trochę czasu spędzić. Oczywiście każdy ruch, który pokazuję, może być początkiem do jakiejś nowej kombinacji ruchów. Tak, na przykład w tym przypadku można by sobie potem przybliżać i na zmianę, przybliżać i na zmianę, unosząc biodro, przesuwać głowę troszeczkę w bok, tak żeby rozruszać ciało w innych kierunkach w tym wzorcu ruchowym. Ale to można z każdym ruchem zrobić i zachęcam do takiej właśnie ciekawości, podążania za swoją ciekawością ruchu, podążanie nowymi tropami.
Oczywiście możemy sobie jeszcze, będąc z nogami skrzyżowanymi, przybliżać, po to, żeby troszeczkę biodro rozciągnąć w tej pozycji, tak? Mogę mieć drugą rękę pod głową i przybliżać. To samo po drugiej stronie. Mogę pochylać nogi z boku na bok, gdy nogi są tak założone jedna na drugą. To z kolei przy tej konfiguracji nóg, czyli takim połowicznym siadzie skrzyżnym bym powiedział, oczywiście uruchamia klatkę piersiową i cały tułów. I po drugiej stronie, czyli w przeciwnym zapleceniu nóg. No i oczywiście ćwiczeń uruchamiających biodra jest mnóstwo, wiele z nich już Wam pokazywałem, wiele z nich może jeszcze pokażę, a wiele z nich nie pokażę, a istnieją. Także można sobie samemu na najróżniejsze sposoby uruchamiać biodra. Po to między innymi, żeby ułatwić sobie ten ruch, ale w ogóle przede wszystkim, żeby ułatwić sobie życie. Dużo łatwiej jest z ruchomymi biodrami. Jeszcze pokażę kilka razy ten cały wzorzec może najpierw z siadu, tak, czyli siedzę, tak jak pokazywałem wcześniej, jedna ręka z tyłu, do stania. Mogę wstawać po jednej, siadać po drugiej i potem odwrotnie, a potem z leżenia to samo. Tak? Czyli wstaję i mam głowę skierowaną w przeciwną stronę niż wtedy, gdy siedzę i leżę, gdybym podniósł głowę, tak? I potem na drugą stronę, tak? Znowu w przeciwną stronę. No dobrze, to myślę, że tyle w tym temacie zmiany siadu skrzyżnego w taki sposób, bo sposobów zmiany siadu skrzyżnego jest oczywiście więcej, ale przy okazji tego ruchu takiego najpierw zmiany w siedzeniu, a potem przechodzenia z siadu do stania albo z leżenia do stania. Ciekawy sposób, zachęcam do poeksperymentowania, znalezienia tego ruchu w sobie, bo ten ruch, tak jak mówiłem wcześniej, wymaga pewnego przemyślenia, w tym sensie, że poukładania sobie w głowie i w ciele tego, jak ten ruch ma przebiegać, żeby te nogi się nie poplątały w którymś momencie. Tak? Także on wymaga pewnego przestrzennego i ruchowego planowania, co oczywiście rozwija naszą ruchową kreatywność.
W dosyć fajny sposób. Dobrze, to tyle na dzisiaj. Dziękuję. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, lajki, podzielenia się <laughs> tym materiałem z innymi. A jeśli uważacie, że to jest ciekawy materiał, który może się innym przydać, to ślijcie to dalej. Wielkie dzięki, do zobaczenia na następnym odcinku, którym będziemy kontynuować ten temat wstawania z leżenia. Cześć.